Cześć! Jak widzicie, jestem na wakacjach i zamiast wypoczywać i się relaksować, tak naprawdę myślami jestem w kancelarii. Zastanawiam się, czy wszystkie rozprawy podczas mojej nieobecności przebiegły tak, jak na to liczyłam. Czy wszystkie terminy są zachowane, czy wszystko idzie płynnie. Tak to jest, jak jesteśmy przedsiębiorcami, nasze myśli cały czas skupiają się wokół prowadzonej przez nas działalności gospodarczej. Wy na pewno macie tak samo. Niemniej jednak zawsze, nawet jak wyjeżdżamy na urlop, zastanawiamy się, czy ciągłość naszej pracy jest zachowana. Ale czy zastanawialiście się, co by się stało, gdybyście z takich wakacji nie wrócili i gdyby stała się tragedia i by was zabrakło? Czy wasz biznes poradziłby sobie podczas waszej nieobecności? Co się wtedy dzieje, kiedy ginie przedsiębiorca albo członek spółki? Odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna, albowiem wszystko zależy tak naprawdę od tego, w jakiej formie prowadzicie działalność gospodarczą. Jeżeli prowadzicie działalność gospodarczą w formie jednoosobowej, wówczas chwilą waszej śmierci wasi spadkobiercy dziedziczą po was majątek spółki. Pamiętajcie, że koncesje czy licencje, takie rzeczy nie są dziedziczone i wówczas, jeżeli wasz spadkobierca będzie chciał dziedziczyć i prowadzić przedsiębiorstwo po waszej śmierci, wówczas będzie musiał założyć nową działalność gospodarczą i wykorzystać tylko i wyłącznie składniki majątkowe, które odziedziczył w spadku. Inaczej sytuacja wygląda na przykład, jeżeli macie spółkę cywilną. Wówczas możecie zastrzec w umowie spółki, że w przypadku waszej śmierci w miejsce wasze wstępuje wasz spadkobierca, który zostanie przez was wskazany. Pamiętajcie, że powinna to być jedna osoba, która zostanie przez was wskazana. Do czasu, gdy w wasze miejsce wejdzie taka osoba, pozostali wspólnicy mogą normalnie prowadzić bieżące sprawy spółki. Można również dziedziczyć akcje czy udziały, ale również w spółkach, czy to kapitałowych, czy osobowych, już na etapie konstruowania umowy spółki można odpowiednio sformułować zapisy umowy tak, aby zabezpieczyć się na wypadek waszej śmierci. Dlatego myślę, że jest to bardzo istotna kwestia dla każdego przedsiębiorcy, aby taką kwestię uregulować i spać spokojnie, nawet na urlopie. Życzę Wam wspaniałych wakacji i nie stresujcie się zbytnio, tylko działajcie z głową i rozważnie. Miłego dnia!